Zajmujesz się branżą e-commerce? Dążysz do perfekcji w logistyce i obsłudze klienta? Z naszym fulfillmentem profesjonalizm spotyka efektywność. Skontaktuj się z nami i wznieś swój biznes na wyższy poziom.
Tak jest!
Ręka już, od razu!
Nogi daleko, nogi nogi daleko!
Do ściany, do ściany, do ściany.
Nogi daleko!
Tak jest. Spokojnie, spokojnie, Oliwier.
Igor, jak masz szyję, to ciągnij!
Oliwier, spokojnie, tutaj nic tutaj się nie dzieje. Wybierz nogę, to co robiliśmy.
Nogi szeroko, nogi szeroko, na bok się przewróć, na bok!
Nie wkładaj, żeby nie włożył tam ręki, żeby tam ręki nie włożył.
Obracaj, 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 Igor, silniejszy dużo! Silniejszy, Igor! Drugi underhook, Igor, drugi underhook!
Spokojnie, spokojnie, tu nic nie będzie.
Prawą ręką prowadzisz! Nie, nie duś go, tam już nie będzie! Obracaj jego, obracaj go!
Ciągnij od razu do nóg, ciągnij ręką i od razu do nóg.
Igor, obracaj! Tak jest, tak jest! Ej, jest! On się dusi, Igor!
Od razu do nóg, tak, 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 tak.
Cały czerwony jest, cały czerwony jest!
Jeszcze raz, jeszcze spokojnie.
Tak jest, tak jest! Tak jest, trzymaj to, trzymaj to, trzymaj to!
Spokojnie, spokojnie. Rękę daj za plecy, rękę za plecy.
Trzymaj to, trzymaj to!
Od strony głowy za plecy, to, o właśnie.
Dobra, Igor, nie będzie.
Tak, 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 tak.
Odwracaj i zrywaj!
Tak, tak, tak. Spokojnie. Niech się wypompuje, niech się wypompuje.
Nie czekaj, Igor, nie czekaj!
I od razu do jednej nogi, od razu do jednej nogi, tak.
On kontroluje walkę. Igor musi obrócić.
Nie daj nogi, szeroko na nogach.
Igor, szeroko, szerzej nogę.
Drugą ręką stara się dojść. Drugą, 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 drugą.
Wyrwij tą lewą nogę spod Igora. Obróć, obróć teraz. Obróć teraz.
Do końca, do końca, tak jest.
Igor, masz łatwizna teraz.
Wyciąga to zejdź prawą ręką niżej, do jedynki, zejdź do jedynki. Już! Nie daj, nie daj, Maksiu. Jedna noga! Posadzka! Posadzka! Posadzka!
Daj szeroko nogę, szeroko nogę. Zostaw tą gilotynę. Igor, uciekaj z tego, zostaw. Ucieknij z tego, zostaw.
Wybierz nogą to, co robiliśmy, Oliwier! Nogą wybierz nogę! Oliwier!
Tak jest, zerwij to, zerwij to, Igor.
Odwróć go i zerwij. Igorek, odbij się od siatki, odwróć i zerwij.
2 minuty.
Oliwier!
Mocna stója.
Dobrze? Na nisko, Oliwier, na nisko!
On idzie po nogę, uważaj.
Na nisko, tak, tak, tak!
No, super, kontrola do bocznej.
Wysiad, wysiad, Oliwier!
Tak jest, to co robiliśmy. Kontroluj.
Tak, tak, do ściany!
Przewróć go do niego, na niego.
Do ściany, Oliwier! Wstawaj na nogi!
I Igor, Igor, daleko biodra, daleko, daleko.
Wysiad, wysiad! Oliwier, wysiad!
I trzymaj go, trzymaj go sobie.
Wysiad w prawą stronę! Dobra, idź do niego, idź, dochodź do niego, dochodź do niego i do ściany.
Przewróć go, przewróć go.
Już, włącz eskę, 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 eskę! Włącz eskę! Włącz eskę!
Igorek, idziemy spod siatki.
Staraj się ręce.
Tak, jeszcze głębiej.
Igor, nie szukaj gilotyny, obracaj go!
Niżej, Oliwier, niżej leska. Leska musi być.
Igor, tam nie ma gilotyny, musisz go obrócić.
Od zewnątrz wytnijmy nogę, to co robiliśmy.
Igor, tak jest, tak jest!
Nogę wytnij, jedną nogą, prawą nogą, podnieś nogę.
Nie, uważaj, bo haczy nogę. Odwracaj to, Igor.
Druga noga, druga noga.
Odwracaj to,
Druga noga od zewnątrz.
Igor, prawo, Igor, tak o i odwróć.
Wszystko, Igor, wszystko, Oliwier, wszystko.
Tak o, tak jest, tak jest, tak jest, jeszcze raz popraw. Dobry uchwyt.
Weź prawą nogą od zewnątrz, tak, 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 jeszcze raz, jeszcze raz, będzie, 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 Oliwier. Długo zaraz.
Igorek, minuta, musisz teraz mocno.
Dawaj, hop.
Tak jest, wyrwij, wyrwij. Odwracaj to, odwracaj to. Cała siła teraz. 40.
Oliwier.
Igor, zaznacz stój, on idzie po nogi. On idzie
Na nisko, na nisko teraz, na nisko.
Nogę Bijesz.
Raz, raz, raz.
Igor, nie śpij.
I obala, jedna noga, posadka, posadka, Oliwier.
Igor, nie daj się obalić.
Nie w tą stronę, drugą.
Pół minuty, Igor, kontroluj to.
Weź, podnieś nogę. Prawą nogą, podnieś, podnieś.
Tak jest, tak jest. Zostaw tą gilotynę, odwracaj do siatki go, odwrotnie. Igor, 15 sekund. Zaznaczaj ciosy.
Dobra.
Zaznaczaj ciosy, Igor. Tak jest. Mocne ciosy, mocne. Mocne, on cię w ogóle nie bije.
Dobra, oderwij, oderwij się,
Nie daj się obalić. Ciosy, Igor, ciosy, ciosy, tylko ciosy, tylko ciosy.
Dobra, dobra, tak,
Tak jest.